Witam Was, kilka dni nie nadawaliśmy, nie było przekazu. E, no urlop, urlop, trzeba też odpocząć od filmów, od kanałów YouTube'owych. E, wracamy, przemierzyliśmy się troszeczkę nad Morskim Parkiem Krajobrazowym z kątów rybackich do znanych nam już Dębek. Blisko trzy lata temu tutaj byliśmy na majówkę, dwa i pół roku temu. E, odnośnik do tego filmu gdzieś tu u góry będzie? Będzie. E, no i co? I będziecie sobie mogli obejrzeć poprzednią przygodę naszą z Dębek. Głównie kręcenie psa pod kątem psich plaży. Tu przyjechaliśmy. Okolice Dębek, Białogóra, Karwia i Dębki. W tych trzech miejscowościach są trzy plaże dla psów. Idziemy na jedną z nich. Idziemy, zaraz będziemy obok rezerwatu Widowo. Nie wchodzimy tam z psami, ale postaram się mimo wszystko trochę ujęć dla Was zrobić. Rezerwat przyrody Widowo, obszar ochrony. E, ustawodawca gdzieś tam wyregulował, że z psem nie wejdziesz do rezerwatu nawet na wyznaczoną ścieżkę, więc raczej tego robić nie będziemy. Ale, ale w rezerwacie takie rzeczy? Hmm. Nie wolno tu wjeżdżać, ale samochody uprzywilejowane wjeżdżają. Droga wyrobiona. No nic. Równi równiejsi? <laughs> Być może. Witamy, witamy. E, jeszcze raz i zapraszamy do oglądania być może iluś tam filmowych shotów. Nie mylić z tymi płynnymi shotami z Dębek i okolic. Zobaczcie, jakie ciekawe zjawisko. Bluszcz, nie bluszcz, nie znam się na tych pnących roślinach, a tu już uschnięty. Fajnie to wygląda, fajnie, nie można powiedzieć. No i spacer brzegiem morza, boso stopy. Szt, nie wiem, nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać, zobaczymy. Eee, krótka historia, jaką wam chciałem opowiedzieć. O tym miejscu, o Dębkach. Eee, jest mianowicie taka, że byliśmy tutaj, jak wspominałem, dwa i pół roku temu, z tego co dobrze pamiętamy. Eee, I wówczas miała miejsce taka sytuacja, że natrafiłem na pewien manifest Mateusza Waligóry, który mówił o życiu na łonie natury, gdzie urzędy morskie i nie tylko zakazują biwakowania na plażach. Opowiedział swoją historię, że napisał pisemko do urzędu morskiego. Ten nie wyraził zgody na jakiś biwak, mini ognicho na plaży przy zerowym praktycznie zagrożeniu.
E, no i dwa i pół roku temu, jak tutaj byłem, również kręciłem e, odcineczek. W zasadzie to miałem dwa podejścia. Na żadnym z nich e, mikrofon nie zadziałał, dlatego, dlatego teraz kręcę bez mikrofonu. Słychać być może kiepsko, no ale zobaczymy, może, być może dębki właśnie są pechowe pod kątem dźwiękowym. No i wietrznie jest, ale mam nadzieję, że coś usłyszycie. No i dwa i pół roku temu również pokusiłem się o coś takiego jak napisanie pisma do Urzędu Morskiego w Gdyni z zapytaniem, czy dnia tego i tego w godzinach między tą a tą, między takim a takim wyjściem na plaży obok miejscowości Dębki będę mógł razem z małżonką i psem rozpalić sobie ognisko celem podgrzania posiłków. Będzie ono trwało tam dwie trzy godziny. Oczywiście wszystko po sobie uprzątnę. Zakopię w dołku popiół i generalnie, jak sami widzicie, dosyć raczej zadbałem o szczegóły tego, żeby, żeby przedstawić im jak najbardziej detalicznie, jak najbardziej opisowo to, jak będzie ognisko wyglądało, że zadbam o to. E, wysłałem to jednak kilka dni przed majówką, przed moim wyjazdem, a powinienem wysłać minimum dwa tygodnie bądź więcej, nie pamiętam dokładnie, e, takie pisemko na maila, żeby Urząd Morski w Gdyni w tym wypadku mógł się ustosunkować na piśmie do tego. E, I powiem wam, miła niespodzianka w tym całym e, syfie. Pan z Urzędu Morskiego parę dni później zadzwonił do mnie. Po weekendzie zadzwonił, wyjaśnił sytuację i uprzejmie, bardzo uprzejmie poprosił, żebym jednak tego ogniska na plaży nie palił. Eee, I zapytał, czy chce taką odmowę też również pisemnie, odmowę takiej zgody. Eee, w zasadzie odstąpienie od takiej umowy, zwał jak zwał. Eee, generalnie bardzo uprzejmie mnie prosił, żebym tego ognicha nie robił. Z racji głównie tego, że inni plażowicze mogliby postąpić podobnie, nieświadomi tego, że ustawodawstwo parę lat temu jakaś nowelizacja do jednej z ustaw wleciała, że można, można palić ogniska na polskich plażach, ale za zgodą oczywiście albo właściciela terenu prywatnego, albo e, tak jak w wypadku większości polskich plaż, urzędów na przykład morskich. No dlatego też pokusiłem się o taką akcję, dostałem odmowę, troszeczkę się zasmuciłem, siedzi to we mnie już trzy lata i wszystko to się wzięło od manifestu Mateusza Waligóry, podróżnika z Wrocławia, którego pewnie kojarzycie. Aktualnie Mateusz przez cały wrzesień i trochę października wytycza, można by powiedzieć, szlak Wisły, idzie wzdłuż Wisły, tysiąc dwieście klocków z buta pod kątem e, gdzieś tam zmian klimatycznych, pod kątem grożącej nam suszy, e, pod kątem tego, jak się Wisła zanieczyszcza, rozmawia z rolnikami, ekologami. Zresztą no polecam, polecam obserwować Mateusza Waligórę e, na Facebooku, często fajne cytaty życiowe. E, I, i co? No i, i Mateusz był zbulwersowany, napisał kilka takich słów prawdy, co sądzi o takich odmowach. Podróżował akurat z żoną i z dziećmi przez Polskę. Na dziko biwakowali. Zapytał, żeby oficjalnie dostać zgodę. Napisał swój manifest, że nie zgadza się na takie niewyrażanie zgody. Swój protest wyraził. Sami ocencie, jak, jak taka sytuacja wygląda, czy jest to ok, czy nie jest to ok, że niby nowelizacja w ustawie jest, że można zapytać, ale skoro dostaje się odmowy, bo jest się zwykłym szaraczkiem, który chce po prostu posiedzieć chwilę dłużej na plaży w swoim stylu e, i, i takie odmowy, z tego co wiem, są nagminne, to no nie wiem, sami ocencie. Chyba zawsze ten nielegal już się będzie za nami ciągnąć w tej branży. E, nic. Sporo gadania. Przeszliśmy obok wejścia numer szesnaście, które jest, z tego co pamiętam, wejściem e, na plażę Psią. Nikogo praktycznie nie ma, jak widzicie, pustki za mną. E, początek września. Jest pięknie, przede wszystkim dlatego, że wie, zdaniem wielu Dębki mają najpiękniejszą plażę w Polsce. No i to, co już tutaj wcześniej wspominałem na poprzednim filmie sprzed paru lat z Dębek, e, no, sytuacja związana z, z tym, że tutaj był kręcony Dzień Świra. Tutaj właśnie, tutaj siedział człowiek, który musi odpocząć. Walił tym patykiem w ziemię, a później w kobiecinkę, która robiła dibidi. Tyle spoilerów, pewnie wszyscy znacie tę scenę. No i te miejsca, to właśnie tutaj to było kręcone. Ta plaża. Patrzcie na to miejsce. Takie tutaj zagłębienie terenu. Pyk. Trochę optyka tego aparatu nie oddaje za bardzo efektowności tego terenu. I tutaj małe takie zagłębionko, pyk, pyk. No miejsce na biwak totalne. Coś pięknego. Oczywiście przy niepogodzie to wywiew byłby spory. Niemniej w tym zagłębieniu gdzieś tam z hamaczkiem się nisko schować. Spoko.
Witam Was. Kilka dni nie, nawad... nie...
Nie nawadniałem.
nie nawadniałem się.